Dzień dobry, nazywam się Paweł Kobierzewski i mam przyjemność zaprosić Państwa na szkolenie dotyczące pracowniczych planów kapitałowych. Jest to nowa, z pozoru dobrowolna forma gromadzenia dodatkowych oszczędności na przyszłą emeryturę, która według szacunków Ministerstwa Finansów obejmie ponad jedenaście milionów Polaków. W ramach szkolenia przedstawimy Państwu tę trudną materię oraz opiszemy wszystkie kroki, które należy podjąć, aby odpowiednio przygotować firmę do nowych obowiązków. Począwszy od zasad obliczania wpłat do P P K, poprzez terminy zawarcia umów z instytucjami finansowymi oraz sugestie, czym kierować się przy ich wyborze, aż po aspekty związane z wypłatą tych środków lub ich dziedziczeniem. Szkolenie opiera się wyłącznie na praktycznych aspektach wdrożenia i stosowania reguł rządzących P P K. W jego trakcie odpowiemy na wiele istotnych pytań nurtujących zarówno pracodawców, jak i pracowników, między innymi takich jak: czy do P P K będzie można zapisywać pracowników przed upływem trzech miesięcy zatrudnienia? Kiedy będziemy pobierali pierwsze wpłaty do P P K? W listopadzie czy w grudniu dwa tysiące dziewiętnastego roku? Jak często uczestnik P P K może zmodyfikować wysokość swoich wpłat? Czy w P P K będzie występował limit zusowski ograniczający podstawę składek na ubezpieczenia emerytalne i rentowe? Oraz czy nasze środki w P P K są w jakikolwiek sposób zabezpieczone? Przekażemy Państwu również informacje o tym, jak poinformować pracowników o zasadach uczestnictwa w P P K, aby nie narazić się na odpowiedzialność wykroczeniową. Wskażemy sposoby zbierania rezygnacji z programu oraz krok po kroku omówimy proces negocjacji z instytucjami finansowymi. Serdecznie zapraszam Państwa na szkolenie.